Prawda o pedofilii. Statystycznie seksualność człowieka rozpoczyna się podobno, że od, od samego urodzenia, ale powiem tak, że na pewno jak się ma gdzieś trzynaście lat, trzynaście, czternaście, no to już duże nawet są, jest to natężenie tego myślenia o seksie, tej ciekawości seksualnej. No i tak, statystycznie dziewczyn, dziewczynom zainteresuje się i rówieśnik, i starszy, i nawet znacznie starszy mężczyzna. Natomiast u chłopaków jest statystycznie tak, że są nazywani niedo-, niedojrzałymi, gardzą nimi rówieśniczki, starsze kobiety tym bardziej. Więc tak naprawdę to mężczyźni są właśnie krzywdzeni seksualnie, czyli ta pedofilia, tak zwana pedofilia, tak naprawdę jest czymś, co sprawia satysfakcję kobietom, dziewczynom młodym, no bo jakby mają poczucie, że one mogą, tak? Mogą ze starszym, mogą z młodszym. I tak naprawdę to chłopaki są ofiarami płci kobiecej, są przez nie krzywdzeni, więc tak naprawdę jest odwrotnie niż się ustaliło.